Witam Was z tej strony, to standardowo Mike, Podziemne Typy. Jedziemy dalej z holenderską Ekstraklasą, z holenderską Eredivisie i z naszą Ekstraklasą. Ten weekend był całkiem spoko, dało się naprawdę ładne pieniądze wyjąć. Zresztą co zobaczycie za chwilę. Ja również standardowo zapraszam tutaj na naszą stronę do typowania. Na razie typujemy o nagrody. Za jakiś czas tutaj być może nastąpi rozbudowa strony, gdzie będzie można jeszcze więcej rzeczy zyskać. Kończymy powoli październik, więc spojrzymy sobie, jak wygląda nasza Liga Typerów, jak się prezentuje po proficie w danym miesiącu, październiku. Znów na pierwszym miejscu Dziadek i wszystko wskazuje na to, że wygra obecny miesiąc w typowaniu, no ale walka tutaj w sumie do pierwszych 5 miejsc, jeszcze wszystko jest możliwe, więc zapraszam, pamiętajcie, takiego typera, na przykład Dziadka, możemy sobie śledzić, logując się. Tutaj w dolnym rogu mamy logowanie, rejestracja i dostać jego typy na maila zupełnie za darmo, więc korzystajcie, póki coś takiego jest, bo jak widać tutaj typer kolejny miesiąc robi bardzo, bardzo fajny. Więc zapraszam, zachęcam do korzystania z wszystkich możliwych rzeczy tutaj na stronie, z poradników, z typów lub z promocji bukmacherskich. Zapraszam oczywiście na nasze kanały YouTube, który oglądacie, Telegram, czat typy, Facebook również i Instagram. Dla tych, co chcą czegoś więcej, mogą dołączyć do naszych płatnych grup za pewien próg, który sobie wybierzecie i wsparcie. Możecie być na grupie, gdzie po prostu staramy się jakby dawać więcej typów i analiz, ale oczywiście strefa darmowa dalej istnieje, więc zapraszam, tym bardziej, że tutaj zaraz do końca roku w zasadzie kto dołączy tutaj przez Patronite do jednego z progów, w zasadzie może grać do końca roku, bo ten miesiąc październikowy no ma swoje zawirowania, nie jest dobry w typowaniu, dużo irracjonalnych wyników, no i przez COVID-a nigdy nie wiadomo, jak ten skład niektórych zespołów będzie wyglądał, więc idzie nam od początku roku bardzo dobrze, ten październik jest trochę gorszy, więc stąd też promocja dla Was, dla zainteresowanych do gry na większą skalę, długofalową skalę, przypominam. Ewentualnie druga opcja tutaj dołączenia, oczywiście rejestrując się poprzez naszego linka w opisie, w komentarzu do bukmachera FSB, też możecie do końca roku taką grupę przetestować. Dlaczego warto? Buk otwarty na polskich graczy, ma sporo promocji, sporo osób już w zasadzie tutaj gra, no i w sumie jest zadowoleni, nigdy nie słyszałem jeszcze żadnych negatywnych rzeczy. Bonus 500 zł startowy i sporo innych bonusów możecie przetestować. Jeżeli coś niejasne, piszcie do mnie na priv, na Telegram, Mike Ajax. No i tak możecie dołączyć do naszych zamkniętych grup. Pamiętajcie, typy za darmo również staramy się i wysyłamy na Facebooku i na Telegramie, jak i tutaj na YouTubie. Więc jest to tylko opcja, a nie konieczność. Ok, wracamy do tego, to najciekawsze, czyli to, co się wydarzyło w poprzedniej kolejce. Na początek Ekstraklapa. Znowu udaje nam się wyjść na plus, oczywiście używając cashouta, bo bez tego nie byłoby aż tak ciekawie. Spójrzmy, jaka jest tendencja. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć kolejek. Wychodzimy na plus, używając opcji cashout. I przytomnie korzystamy z dobrodziejstwa naszej Ekstraklapy, gdzie te wyniki są różne, tak? Spójrzmy tylko, w zasadzie jedna kolejka tutaj była na minusie, która też została okrojona, więc nie wiadomo, jakby się to skończyło, bo to te mecze covidowe. Poza tym wychodzimy na plus tutaj w tej kolejce. No tak pokrótce tylko powiem, jak to wyglądało. Płock remis, dało się to skaszować, tak 95% tam w końcówce. Dokładnie Zagłębie, Lechia remis, znowu wchodzi nam, więc Wisła Jaga, Wisła Podbeskidzie. Tutaj znowu wchodzą jakby moje typy. No i to, co jeszcze tutaj weszło, to Lech Cracovia, że Cracovia dość długo wygrywała po ładnym kursie. Dało się też skaszować 90%, tak na oko. Możecie, wiadomo, mieć trochę różnic. No i ogólnie 3 mecze można było zapisać na zielono. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć meczy na czerwono, ale po takich kursach daje nam to zysk na poziomie 486 zł. To już naprawdę ostatnie, myślę, że kolejki, gdzie będę prowadził ten eksperyment, który pokazuje, że jak na razie tendencja się trzyma, da się zarobić i za niedługo odpalimy sobie projekt Corner. Kto mnie śledzi, robiłem ostatnio taki film i ankiety, więc tam po prawie 200 głosach, które daliście, wychodzi na to, że około 30% wygrywają rzuty rożne, więc ten film też się pojawi na kanale i będziemy tutaj szukać możliwości do zarobku, więc Ekstraklapa pre słabo, ale dla tych, co myślą, jak działać, no to powiedzmy wynik w granicach tego, bo nie każdy oczywiście idealnie połapie kursy na portalu i idealnie zamknie w daną minutę, gdzie było najwięcej, ale orientacyjny wynik, więc jesteśmy od 6 kolejek na plus, jedna była na minus, więc wnioski wyciągnijcie sobie sami, bo o to tutaj w tym wszystkim chodzi, żebyście sami zaczęli myśleć, a nie tylko cyfry za Was tutaj podpowiadały. Moje typowanie w zasadzie na 0. Jeden mecz się dało skaszować i no jest jak jest. Ja tutaj w lidze polskiej, no czego bym nie wymyślił, myślę, że te wyniki są taką loteriadą, że ciężko tutaj trafić i na tym jakby zarabiać, ale system, który to Wam prezentuję, pokazuje całkiem spoko. Tu już sobie przygotowałem pod następną kolejkę tabelkę, ale no niestety nie pogramy, bo teraz są trzy mecze zaległe, które będą się odbywały i dopiero 6 listopad Ekstraklasa wróci do gry, więc zostawiamy sobie to na później. I myślę, że jeszcze z dwie, może jedna, dwie kolejki ekstra klapy i zamkniemy temat. Jeżeli ktoś jeszcze chce, żeby to było kontynuowane, no to po prostu dajcie znać, bo ja Wam pokazałem, jak to wygląda, jak robić. A czy jest sens dalej wrzucać Excel z tym, żeby tylko Was utwierdzić w przekonaniu, no to już musicie dać znać, więc zapraszam do komentowania. Liga Holenderska, która ostatnio wychodziła słabiej, no tutaj wyszła świetnie, tak, bo mieliśmy dwie kolejki w miarę i trzy takie bardzo słabe, nawet bym rzekł. Tutaj ta kolejka, gdzie przekształciłem w sumie to na kolejkę niespodzianek. No jest wow, udało się z tego względu, iż no zobaczmy to, co się wydarzyło w moim typowaniu i w typowaniu na pałę. Venlo, że wygra z Ajaxem, że no nawet się nie zbliżyło do tego, bo 13-0 Ajax ładnie. Ja dałem tutaj over, na spokojnie ten over pokryty. Utrecht Twente, że Twente wygra, od Portal mówił, no nie wygrało, a jutro Utrecht powinien wygrać w zasadzie 3-1. Wygrał połówkowo, tamtej bramki ostatniej nie uznali, więc okej. Tutaj też trafiliśmy Zwolle Willem, remis według Oddsportala wchodzi ładnie, over, no nawet nie było blisko, bo 0-0. Heerenveen Emmen, Emmen wygra po wysokim kursie, no nie wchodzi. Według Oddsportala mój typ wchodzi na lajcie, bo Heerenveen jest naprawdę w formie, ten przegrana z Ajaxem, no to po prostu chyba wypadek przy pracy, zresztą oni też mieli swoje okazje, ale Emmen tragicznie w tym sezonie gra. Sittard Groningen 1-3 remis. Według moich typów ja grałem na Groningen, ładnie wchodzi nam po wysokim kursie. Pamiętajcie, że te kursy niektóre aktualizuję, bo ja to wrzucam powiedzmy nawet wtorek, środa, więc tutaj mogą być zmiany, więc koryguję, jeżeli da się zagrać to lepiej. Tak Wam też polecam robić, żeby sobie to sprawdzać. Sparta, Heracles remis trafia, nawet od Sportal trafia. Ja Spartę grałem, że wygrają, no dali ciała, grając u siebie nie wchodzi. Vitesse PSV remis, chociaż tutaj bardzo blisko był kurs, że Vitesse wygra, no ale wybrałem ten remis, więc oczywiście nie wchodzi po portalu. PSV, że powinno wygrać.
No PSV nie dało rady tutaj z Vitesse. No w sumie nie jest to dla mnie niespodzianka, ale spodziewałem się więcej po PSV. Tylko widzicie właśnie tutaj ta sytuacja, kiedy podaję te typy w środku tygodnia, a okazało się, że PSV miało tylko dwóch zawodników plus bramkarz na ławce rezerwowych, więc tam też pewne zawirowania, choroby. No mamy okres, jaki mamy, każdy wie, z czym się mierzymy. No i Vitesse bardzo ładnie w tym sezonie na razie idzie, chociaż doznali kilku osłabień. I no tutaj akurat ten mecz nam nie wchodzi. Kolejny mecz bardzo ciekawy w naszym rozliczeniu, Waalwijk Feyenoord. Waalwijk wygra tutaj od Sportal, mówił nam 11,50. Kurs 10 był na becie Draft No Bet. Waalwijk, czyli jak widzicie, no Feyenoord nigdy nie może być uznawany za jakiegoś mocnego faworyta. I tu bardzo długo Waalwijk prowadziło 2-1, tam chyba okolice 90 minuty dopiero Feyenoord wyrównał, więc dało się to spieniężyć jak najbardziej po bardzo wysokich tutaj kursach. I dlatego no, Wam tutaj pokazuję obrazowo, mogliście mieć trochę mniejszy kurs, ale typ jak najbardziej do cash outa, a w moich typach no, wychodzi jako zwrot. Więc takich niespodzianek też możemy szukać. Tutaj kolejny mecz Den Haag Alkmaar, remis według Portal. No i wchodzi nam to, ale tutaj z moich typów no ja dawałem, że Alkmaar w końcu się przełamie, Den Haag naprawdę bardzo słabo gra w tym sezonie. No i co się znowu stało? <clears throat> Dają sobie wyrwać kolejny raz zwycięstwo, prowadząc, więc dało się to po prostu zrobić cash out, jeżeli oni wygrywali 2-1, taki też wpisuję. Kto chciał, to co zrobił, bo to już jest kolejny remis. Chyba wszystkie w tym sezonie mecze Alkmaaru z tymi przeciętnymi i słabymi rywalami kończą remisowo, co lepsze we frajerski dla siebie sposób, to tracąc punkty. Więc taka też ta nasza Holandia jest, ma pewne uchybienia, o których trzeba wiedzieć, więc warto reagować. Ale bilansem, jeżeli patrzymy, no to zrobiliśmy tutaj mega, wykręciliśmy wynik. Główna zasługa Feyenoordu właśnie, który z Waalwijkiem przegrywał dość długo, więc można było wypłacać, więc jest to rekordowy jakby wynik na takiej grze kolejek, biorąc pod uwagę grę po 100 zł, patrząc na Ekstraklasę i Eredivisie, bo tutaj te kursy na niefaworytów potrafią być znacznie większe, a już ten początek sezonu pokazał, że sporo takich kursów weszło, więc mamy ogólnie bardzo ładny weekend za nami. 1219, tutaj oczywiście na wyliczeniach, plus około 500 zł na Ekstraklapie, więc no myślę, że realnie tam ktoś 1000 jak nie więcej mógł z tego ugrać, a ci co wycisnęli maksa to i około dwójki nawet. Dobra, idziemy teraz do propozycji na następną kolejkę Eredivisie. Holandia gra.
Więc pierwszy mecz Twente Zwolle, o Sportal mówi nam remis, zostawiamy remis. Moim zdaniem Twente wygra, chociaż zbłaźnili się w Pucharze Holandii, przegrywając 1-3 u siebie z Superfarmerami. No ale te Twente pokazało, że potrafi grać. Raz mnie zawiedli Zemmen, że zremisowali Zwolle bezbarwne całkowicie, więc ładny kurs jak na Twente. No buki, widzicie, nie oceniają ich jako nie wiadomo jakiej kolejnej siły, więc z rozwagą myślę, że są u siebie w stanie wygrać. Ajax już pytał o Danilo, <clears throat> bo pozytywnie gra tutaj na wypożyczeniu w Twente, więc ten przód mają całkiem fajny u siebie. Myślę, że w końcu wygrają, nie dadzą tutaj ciała, chociaż nigdy nic nie wiadomo. Biorąc pod uwagę taką miksturę tych młodych zawodników. Ajax Sittard od Sportal kurs 29, no jakby to siadło, że Sittard wygra, no wydaje się to niemożliwe, tym bardziej, że Ajax w formie. O Frajesko z Atalantą zremisował. Frajesko też przegrał z Liverpoolem, gdzie mieli kilka setek, no ale z Venlo sobie powetował 13-0. Tutaj no nie chcę stawiać, bo kursy na over są przesadzone, tam już powyżej 4,5 bramki by trzeba było grać tak samo na handicapy, a wcale nie musi być ten mecz taki, że Ajax znowu tutaj rozstrzela się. Może być tak, że potraktują ich trochę po prostu lżej, będą trochę zmęczeni i okazać się, że wygrają na przykład 1-0. Ale w rożnych myślę, że u siebie tutaj mocno przycisną. Kurs no może nie jest jakiś zachwycający na over 11, ale spróbujmy tę stroną 1,95. Tak bym zagrał na ten mecz. Groningen, Venlo, Venlo wygra z Portal 6,80. No Venlo po tych batach akcje ich poszły w dół, chociaż no nie są oni tacy słabi, jak ten wcale wynik pokazał, bo początek sezonu mieli całkiem, całkiem w porządku, jak na drużynę z tej kategorii sił w Holandii. Tak, ja uważam, że Groningen powinno wygrać. No kurs nie jest aż taki zadowalający na to, nawet minus 1 trzeba grać lub minus 1,5, więc dajmy tutaj over. Groningen w tym sezonie nie jest drużyną taką, która z tymi overami odstaje w poprzednim sezonie. Grało im się ciężko u siebie. Myślę, że te 3 bramki tutaj padną, tym bardziej, że Venlo no dostało 13 od Ajaxów, to 3 tutaj lub 4 nie wydarzą się. Myślę, że się wydarzą. Lepiej zagrać tutaj po takim kursie na ten over niż grać Groningen minus 1,5, bo wiadomo, Venlo może tutaj strzelić i ten duży handy nie wejść. Bezpieczniejszy dla mnie jest over. Willem Vitesse, remis od Sporta. Ja bym zagrał tu na Vitesse. Willem, no tragiczny ostatni mecz, po tym jak z Rangersami dostali oklep, posypała się ta drużyna. Jak poglądam mecze i skróty, no nie przekonują mnie Vitesse w gazie, po prostu logicznie idziemy, gramy na nich. Heracles Utrecht, remis od Sportal. Heracles Utrecht, ja chciał na Utrecht. Utrecht, powtarzam już wielokrotnie, drużyna mocna i te punkty musi zaczynać gromadzić. Dla mnie faworyt zdecydowany po 2,11. Próbujmy. Mam nadzieję, że dadzą radę. Emmen Feyenoord, Emmen wygra od Sportstar 5,25. Emmen gra tragicznie. Można by było ryzykować, że oni wygrają i sprawią problemy Feyenoordowi.
No ale mamy już w sumie tutaj po drugiej stronie takie założenie, więc nie będę go powielał. Spróbujemy, że Feyenoord minus 1,075, bo Waalwijk no lepiej się prezentuje mimo wszystko niż Emmen w tym sezonie i Feyenoord no już zgubił punkty, tak, już zgubił punkty z Lidze Europy, z Dynamem Zagrzeb, gdzie powinni wygrać karnego, tam nie strzelili, zgubił punkty z Waalwijk, z fatalnym Emmen. Myślę, że wygrają, a jak nie wygrają, no to po drugiej stronie, po lewej macie kurs na Emmen, tak, więc jak to wejdzie, no to też w jakiś sposób będzie to dla nas wyznacznikiem. Można by spróbować tu niespodziankę, ale do moich typów daję jednak na Feyenoord. Sparta Heerenveen, remis od Sportal. Ja bym tutaj na ciężki mecz do typowania z lekkim wskazaniem na Heerenveen poszedłbym w over. W tych meczach Heerenveen się sporo dzieje. 1,85, over 2,75, 3 gole wystarczą, żeby połówkowo wygrać. PSV Den Haag, kolejny mecz typu Ajax Sittard, gdzie te rozbieżności są duże. PSV nie jest aż takie mocne kadrowo, może nieźli zawodnicy przyszli, ale ta ławka jest krótka, nie wiem jak tutaj z tymi wykurowaniami się, czy Götze wróci, czy ta ławka będzie szersza. Ciężka sprawa, zobaczymy po meczu Ligi Europy, ale nagrywam to przed, więc over 11 meczy PSV u siebie, na pewno tych rożnych trochę tutaj będzie, kurs wyższy, więc w tą stronę pójdźmy niż wysokie handicapy minusowe czy plusowe lub wysokie overy bramkowe, bo może być tutaj 1-0 skromnie, ale wygrana PSV. No, nie ma aż takiego arsenału z przodu, mimo że jest Götze, ale oni grają trochę inaczej, jest bardziej stonowany niż Ajax. Alkmaar Waalwijk, RKC wygra, kurs 13. No postawmy tutaj na Alkmaar, że w końcu, nie wiem, odfrajerzą się, bo to, co wyprawiają, no to jest, wołam pomstę do nieba. Z Waalwijkiem, no u siebie, no myślę, że 2-0. W końcu tutaj po prostu ta drużyna da radę, tym bardziej no, powinna się zrehabilitować w lidze, bo potrafili wygrać z Napoli 0-1, więc ogromna niespodzianka w Lidze Europy, więc czemu mają nie wygrać z Waalwijk? Skład dalej mają mocny, mocniejszy niż Utrecht, który tak po prostu tutaj mówię i liczę na nich, więc minus 1,5. Myślę, że u siebie jak najbardziej na wyjeździe bym tego nie dawał. Dobra, to są moje typy na Ligę Holenderską. Ładnie w tym okienku szło zarobić na tych moich po prostu systemach na grę z cashoutem. Za moment spodziewajcie się jeszcze opcji projekt corner, gdzie będziemy tutaj próbować i szukać możliwości do zarobku w cornerach. To tyle z mojej strony. Dzięki, cześć, zieloność.